Moi drodzy, w końcu doszło do tego pięknego momentu, na który czekałem chyba od kiedy po raz pierwszy zacząłem kręcić śrubki w garażu moich rodziców w kanale, czy na podjeździe, czy gdziekolwiek, gdzie dało się w ogóle zelewarować auto. Mowa tu o marzeniu chyba każdego domowego mechanika, czyli posiadaniu własnego podnośnika. I po 12 latach rzeźbienia aut z każdej pozycji, tylko nie takiej, dzięki uprzejmości firmy Szczepan położyliśmy swoje łapki na tym modelu. Jest to podnośnik firmy REDATS L230, jest to automatyczny podnośnik do 4 ton, dwukolumnowy, także jest naprawdę sporym zapasem, biorąc pod uwagę, że my kręcimy głównie BM-ki, trójki, na co dzień mam siódemę, to i tak jest 1800 kg max, także nie musimy się martwić o limit i kruchość tego modelu. Zamontowanie podnośnika zajęło nam 2 dni, tak naprawdę zajęłoby jeden, gdybyśmy wcześniej przeczytali instrukcję i wiedzieli, na co się przygotować, ale no my to my, klika certyfikowanych specjalistów. No dla mnie największym plusem tego podnośnika jest to, że jest czarny, bo wszystkie te inne podnośniki są typowo przemysłowe, żółto-szare, nie wiadomo jakie. Ten jest zajebisty, cała konstrukcja czarna, czerwone napisy, skrzyneczki, silniki, wszystko na czarno. Kolejna sprawa, że jest ogromny. Teraz siedzi na nim Jaguar XJ, czyli pochodna siódemy S-klasy i tak dalej. No i spójrzcie sami. Nie wygląda na za wielkie bydle, a jest. Nie będę wam tu nawijał makaronu, jaki to jest wspaniały podnośnik, bo nic o nim jeszcze nie wiem. Wiem, że już nas zaskoczył z prędkością podnoszenia się i opuszczania, bo podnosi się w 47 sekund, a opuszcza w 58. Uwaga, pierwsze linijki w podpunkcie wykwalifikowany personel. Uwaga. Podnośnik mogą obsługiwać wyłącznie osoby o odpowiednich kwalifikacjach. <laughs> Połączenia elektryczne muszą być wykonane przez elektryka z uprawnieniami. Osoby nieupoważnione nie mogą przebywać w pobliżu podnoszonych elementów. Ja upoważniam siebie. Krok pierwszy. Otwórz opakowanie i wyjmij wszystkie elementy. Co my tu mamy?
Tak, obudowy tych.
Krok drugi. Umieść wsporniki między dwiema kolumnami lub zawieź kolumny za pomocą dźwigu i odkręć śruby ze stelaża. Uwaga, pamiętaj o tym, że upadek kolumny może nie tylko spowodować obrażenia, ale także uszkodzić kolumny. No shit. I teraz się zaczyna. Zdejmij koło linowe u góry kolumny głównej i pomocniczej za pomocą szczypiec do pierścieni zabezpieczających, czego nie mamy. Jak pokazano na poniższym rysunku, zainstaluj stalową linę w górnym i dolnym kole kolumny głównej i pomocniczej. Krok ósmy. Określ położenie montażu kolumn. Postaw kolumnę główną i pomocniczą. Szerokość między kolumnami to 2 metry i 83 cm. Martwimy się o 3 mm. Zamontuj kolumnę główną, a następnie kolumnę pomocniczą. Wywierć otwory na śruby rozporowe za pomocą wiertła. Pamiętaj, aby wiercić w sposób pionowy.
Zainstaluj elektromagnes. Po montażu liny zamontuj je z taką samą siłą po obu stronach. Łatwo to sprawdzisz po dźwięku emitowanym podczas podnoszenia. Posmaruj liny po montażu. Koniecznie. Zamontuj silnik. Krok 12. Krok 13. Połącz przewody olejowe. Do wszystkiego są rysuneczki ładne, więc powinniśmy dać radę. Zamontuj skrzynkę sterowniczą i podłącz silnik. Troszkę elektryki zaraz będzie. Zainstaluj wyłącznik krańcowy. Tu sporo podłączania jest, to już elektryka. Dużo, dużo, dużo elektryki. Znaczy dużo, względnie dużo. Krok 15. Zainstaluj pokrywę elektromagnesów. 16. Zamontuj ramiona. Czyli ramiona na samym końcu. Krok 17. Uzupełnij poziom oleju. Pojemność zbiornika na olej wynosi 10 litrów. Aby podnośnik mógł normalnie pracować, poziom musi sięgnąć co najmniej 80% nominalnej objętości zbiornika. Zastosuj olej hydrauliczny HL32. Upewnij się, czy wszystkie połączenia są w dobrym stanie. Uwaga! Podłączenie może dokonać tylko elektryk z aktualnymi uprawnieniami.
Gdzie jest światło?
O, pierwsze oznaki, że sprzęt żyje. O. Oh yeah! To się dzieje, to się dzieje. No panie. Oh yeah! Pierwszy raz pod autem. Ja to się dzieje. Ale kolorowo. Piąteczka. Jest stabilnie. Nie to, żebym się dziwił, w końcu profesjonaliści to robili. Co ty kurwa robisz?
Parkuję.
Ojej.
Chyba uszczelka pod głowicą.
Ale w tych stary, co za klipowy kadr.
Elo, morda, idzie już wiosna. Łysa zimówka może być bezlitosna. Uważaj, bo wjedziesz w jakieś drzewo. Nieważne, czy jeździsz BMW czy Alfą Romeo. Yo, słuchaj, mam zajebistą opcję. Kup oponę sobie i swojej lożce. Po najlepszym koszcie sklep opon to proste, dobre gumy, więc uważaj na półośkę. Za cały komplet dostaniesz rabat. Za ten hajsik zwróci ci się kawa. Więc ziomek graba, robimy deala. Wbijaj w link w opisie, oponki zawijaj.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku to, co tygryski lubią najbardziej, czyli rzeźba w gruzie. Mamy troszkę nowego towaru. Dorobiliśmy się. Trzeba z nimi ostrożnie, bo to nie były tanie rzeczy. Tak, co my tutaj mamy? Po pierwsze, ostatnio byliśmy na malutkim teście E39 i jak tylko minutę się przejechaliśmy, to zaczęły klepać zawory. Także pierwsze co, to zmienimy dzisiaj olej, na pewno. Ale oprócz tego byłem u znajomego na oględzinach zawieszenia, tak bym to nazwał, no i nie wyszły one dobrze. Właściwie to 6 wahaczy jest do wymiany. No i te 6 wahaczy kosztuje minimum, najgorsze gówno na rynku, stuwa za sztukę. W momencie, gdy mamy auto za 5 stów, to robi się ta matematyka troszkę nieprzyjemna. Dlatego odezwałem się znowu do ekipy Big Team, która poratowała nas w tej sytuacji. Zapytali się, czego trzeba i zobaczą, co da się zrobić. Po czym przysłali nam znowu pełną paczkę łakoci. Co my tu mamy? Wahacz 1, wahacz 2, wahacz 3, wahacz 4, wahacz 5, wahacz... To jest chyba do stabilizatora. Wahacz X. Do tego kolejny wahacz. Spytali się, czy trzeba czegoś jeszcze na koniec. Powiedziałem, no, że jeśli mam być czepialski, to wypadałoby być może zmienić lampy, bo są lekko usyfione.
Chyba poliftowe.
Kurczę, nie wiem. No i to tyle, jeśli chodzi o to.
Pierwszy karton.
Ale mamy drugi karton. Ogólnie E39 kupiliśmy 2 miesiące temu. Po 2 dniach, od kiedy kupiliśmy E39, już gwincik leży gotowy. Gwincik kosztował 300. Zobaczmy, co reprezentuje sobą taki gwint.
Piękny.
Gwint za 300 zł, jakby, <laughs> kurwa, nie ma co wymagać.
Dobrze, że ziemniaki nie przyszły.
Znaczy niedobrze, bo tu nie ma śrub takich, które zazwyczaj są tu wbite na stałe.
Oh no.
Trzeba będzie kombinować. Ale regulacja dolna się przynajmniej kręci, górna nie wiem, a firma...
I jest ta.
Tak myślałem. Pytanie, czy w ogóle tłumi, nawet jak nie tłumi, to będzie jeździł prawie na odbojach, bo walimy nim o ziemię. Ale najpierw olej.
Raz, dwa, trzy.
Ty dawaj drugą bańkę, szybciej.
Dobra, dobra. To wygląda jak ciało stałe, nie?
Ty dawaj drugą bańkę, kurwa.
O kurwa.
No weź!
No dawaj, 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 dawaj.
No.
No dawaj.
Ty leci ci na kurtkę. Co ty robisz?
No sikłem się.
Czy to tak powinno być? Nieistotne. No, jak łatwo zaszło, jakby ktoś tu już był.
Dobra, po zalaniu oleju bierzemy się za dyferencjał, ponieważ podstawową modyfikacją każdego gruziarza jest co?
Spawanko dyfra.
Trzeba zasmarkać mechanizm różnicowy. Ogólnie E39 jak na standardy gruzowe, które widzieliśmy w przeszłości, naprawdę nieźle się trzyma, więc zobaczymy, jak to się przełoży na odkręcalność wszystkich śrub. Uwaga, teraz to powinno wyglądać tak. On się tu opuszcza na tym, przechylając się w prawo, tu robi się miejsce i wysuwamy go do tyłu. A teraz krótka anegdotka, bo wy myślicie sobie, że to trwało chwila, moment, nie? Wzium, wzium, wzium i zrobione. Otóż nie, bo tutaj jest bardzo mało miejsca i trzeba było odkręcić dwie śruby. Tu jest więcej miejsca, więc nie było problemu, ale tutaj była ostra rzeźba, która zajęła nam 4 godziny, 3,5, nie wiemy dokładnie, nie chcemy się denerwować, w każdym razie nic nie idzie zgodnie z planem.
Jak zawsze.
To jest zasada.
Zasada przy gruzowaniu.
Tak. No ale półośki to pamiętają ASO w 98.
Teraz będziemy ładować gwincik, więc musimy się pozbyć wahaczy i musimy odkręcić amortyzator. Niestety, żeby go wykręcić od środka, to trzeba zdejmować kanapę, z tyłu półkę, ale zaczniemy od odkręcenia wahaczy. Zobaczymy, czy się w ogóle odkręcą, bo dyfer nam sprawił pewne problemy.
Ogólnie okazało się, że mamy pełen komplet wahaczy na całe auto, poza tymi wielkimi cholerami. Czyli dwa z przodu i dwa z tyłu. No i wszystkie wymienimy, skoro są. A teraz przewidujemy przyszłość. Mamy już trochę do czynienia z autami i ogólnie gdy amortyzator jest łączony ze zwrotnicą w tym miejscu, tu jest śruba. Ale oprócz tego ten amor jest nabity na taką tulejkę, która prawie zawsze po dobroci nie schodzi.
Jedziemy.
No.
Nope.
Laga.
O.
Przełożenie.
Widział pan?
Wchodzi.
Wow.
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 Jestem pozytywnie zaskoczony, a to w motoryzacji gruzowej szczególnie się zdarza.
To się zdarza tak często jak e39 za 500 zł.
Co jest kurwa?
Ha, banał. Zero wyzwań.
Wzięli i odkręcili, nic się nie wydarzyło.
Pewnie silnik pierdolnie, jak wyjedziemy pierwszy raz.
Ech, musiałeś. Jep.
Wybrzmiało jak coś popsute.
Bo coś się tu urwało, ale co mnie to obchodzi? No tak. O tak. I tu też. O tak. I teraz do siebie. O tak. O właśnie. Ale się sypie. <laughs> Ojej.
Ojej.
O jak robi chrup chrup.
Jak czekolada na Magnumie.
No. No dobra, widzę. 3 trzynastki. No i patrz, jest problem, patrz, widzisz? Jest faktycznie zacisk problem. Weź w dół. Ale nie aż takim!
To był dobry amortyzator.
Kurwa, co jest? No nie wiem, u góry się trzyma, 3 odkręciłem.
The fuck?
I to 3 na 100 pro. Daj mi jakieś tu światło, ja tu muszę przeanalizować, co tu się kurwa dzieje. Weź tym porusza jeszcze chwilę. Wszystko się rusza, a wyjść nie chce. Jeszcze z drugiej strony wyszło sialala.
Samo wypadło.
Ale wszystkie się ruszają, nie to, że jedna jest kurwa jakaś wryta. Co jest? Idę zajrzeć do drugiej dziury z drugiej strony, co tam się wydarzyło. No stary, tu nic nie ma, tu nie ma o co się zaczepić w ogóle.
Który się nie ruszał?
Wszystkie się ruszają już.
Mhm.
Psikaj kurwa, aż się kałuża zrobi. Patrzcie, co się dzieje. Patrzcie, jaki kąt amortyzatora. Teraz patrzcie, co się dzieje tutaj. Rusza się generalnie cały. Nie wygląda, jakby cokolwiek go trzymało. A mimo to no siedzi na miejscu śmieć. Ale co się dzieje?
Nie wiem. Po kilku mocnych słowach w kierunku samochodu udało nam się osiągnąć cel, a Ladze nie pozostało nic innego, jak tylko z niechęcią wyjść z garażu.
Dobra, dawaj. Obracaj. I do góry, do góry, do góry. O tak. Nakręteczki w ręce. Jedziemy z tematem. O, o, o. Dobra. To teraz tam poluj na to. To jest naprawdę fascynujące, bo za 8 stówek już będzie na glebie. Plus dużo naszego czasu, który jest bardzo drogi. O, i dolne mocowanie też już weszło. Luksus. Wow. Wyszło. Jak idzie dobrze, to zaraz wiecie, co będzie.
Okej. O kurwa. Yeah.
Jest.
Powiem wam tylko, bo jeszcze to i spierdalam w kino, bo już o 5, kurwa.
Dobra.
Nie no co ty.
Nie no kurwa, inaczej się umawialiśmy.
Zostajesz, kurwa. Wcale się nie umawialiśmy, więc zostajesz do końca.
W ogólnie gwint do E39 okazał się raczej jakąś samoróbą. Jakieś mamy dziwne podejrzenia, że to może być gwint z Polo, nie wiemy. Ważne, że działa. No i przy zdejmowaniu odkształciły się tutaj takie tuleje, które sprawiają, że to wszystko działa. I nie chce to wszystko się zgrać ze sobą, że tak powiem. Więc w tej chwili grzejemy metal, w który to ma wejść. Tutaj nasmarowaliśmy ostro smarem. A, ogólnie kolejne 3 godziny w plecy.
Coś się ruszyło?
Jest już w środku, jeszcze ze 3 razy i koniec.
A, okej.
No i na filmie znowu pomyślał, że to wszystko takie proste. Tak. A teraz sobie pomyśl, że chcieliśmy robić to wszystko na aucie. Dobra, gotowe na montaż. Bierz to w ręce.
Na kolanka do wujka.
Ale... O tak, pięknie. Dobra, puszczaj. Ty, jak będziesz jarał na odcinkach, to mogą nam demonetyzować to gówno.
Zmuś mnie, żebym przestał.
Zwrotnice na miejscu. Teraz została już...
Sama przyjemna robota. Skręcanie.
Wszystko powinno pójść zgodnie z planem. Więc w sumie to robimy...
O kurwa, przepraszam. Nie chciałem cię zabić.
Ty słyszysz to?
Miałem nadzieję, że mi się wydaje. Łożysko?
A weź na boki.
Czekaj. Tak.
No, chyba tak. Ja jebie po pierwszych testach, kur... Pytanie, czy lewe, czy prawe. Czekaj. Nie, no prawe, po mojej stronie. Co, to...
Czyli nie silnik, ale łożysko.
O kurwa.
O kurwa.
Jedź powoli. O stary, nie dojedzie do Otwocka. Aaaa!
Musiałem!
Aaaa! Ale do domu chociaż może dojedzie. Jedź bardzo powoli. Bo gibie się. O kurwa, trzeba lawetę ogarniać. O nie. Trochę przypał. Chyba jesteśmy większymi idiotami niż myślimy. Nie, nawet nie pierdol, że my... Trochę przypał.
Chodź, musimy zmajstrować podnośnik.
I klucze, i śruby.
Niewiarygodne.
Ale prawdziwe.
Że nie przyszło nam do głowy w ogóle zajrzeć, czy... No pierwsza rzecz, koło.
To był dźwięk łożyska.
Łożyska.
Tak naprawdę <laughs> przyznam, że trzymam kciuki, że jednak łożysko też jest rozjebane, bo inaczej. Bo inaczej. Trochę przypał.